Andrzej, po raz kolejny wracasz praktycznie do domu. Mecz z Arką Gdynia w Pucharze Polski, pierwszy właśnie w Gdyni. Jakieś uczucia specjalne temu towarzyszą?
Na pewno, bo tam ja się wychowałem właściwie na tym stadionie, także na starym jeszcze, także na pewno dla mnie ważniejszy mecz, ale myślę, że przede wszystkim to jest pierwszy, jeden z dwóch meczy, także najważniejsze byśmy po prostu pokazali dobrą grę i korzystny wynik przed rewanżem osiągnęli. To jest dla mnie i dla chłopaków najważniejsze.
Jak się czujesz po tym swoim pierwszym, po długiej nieobecności w bramce w pierwszej lidze meczu ligowym?
No tak, mamy duży niedosyt wszyscy i ja tak samo, także po tym meczu, że nie zgarnęliśmy 3 punktów, bo uważam, że nie zagraliśmy, znaczy no zasłużyliśmy na wygraną, na pewno byliśmy stroną przeważającą i ten jakieś chwile nasze takie gdzieś zawahania, momentów też dekoncentracji, no i przede wszystkim dekoncentracji też w sytuacjach ofensywnych, których mieliśmy masę, no. Ale już myślimy o tym meczu środowym. Dobrze, że on jest tak szybko, moim zdaniem myślę, że wszyscy tak podobnie myślą i jedziemy po prostu pokazać, tak jak mówiłem, dobry mecz zagrać i już nie pamiętamy o tym meczu. Nic to nie zmieni, generalnie ważne, że ta gra była całkiem dobra, tak? Nie jest to tak, że właśnie jakoś, mówię, mecz nam kompletnie nie wyszedł, wtedy byłby problem, żeby się zastanawiać. Także z optymizmem, no i no mówię, fajna otoczka pewnie będzie meczu. Wiemy, że tam w Gdyni to wygląda już na poziomie takim mocnym, jak nie ekstraklasowym, także to jest przyjemność, po co się gra, trenuje, gdzieś te poty wylewamy, żeby potem właśnie zagrać na takich fajnych meczach, no, oby z dobrym wynikiem właśnie w kontekście i rewanżu.
Zgadzasz się, że Arka będzie waszym najtrudniejszym rywalem po Flocie i Sandecji, z którym zagracie tę wiosną?
Ciężko powiedzieć, bo ja nie widziałem meczu Arki, nie widziałem, znaczy wiem relację, że nie porywa grą, a wygrywa, także tyle wiem i może to będzie coś po prostu, na pewno coś innego niż we Flocie, bo tam był specyficzny mecz, bo to był typowo pierwszoligowy mecz. Na Flocie te mecze od lat tak wyglądają, że po prostu tam jest walka, gdzieś jakieś stałe fragmenty, właśnie gra szarpana, wszystko takie, tam się nic nie zmienia generalnie, tam jest taki, tak, to było pierwszoligowy, a liczę, że w Gdyni będzie po prostu dobry mecz, taki z dwóch stron i tak mi się wydaje, no ciężko jest przed meczem powiedzieć, czy ktoś właśnie jak te mecze, bo czasami te mecze się okazują całkiem inaczej po prostu jakby się układają niż przed meczem myślimy. Wygląda jakby po tabeli, po tym, że Arka powinna być najmocniejsza, no ale jak będzie, zobaczymy, nie?
Jak traktujecie ogólnie mecz pucharowy? No bo liga, no niestety, w dwóch meczach tylko jeden punkt. Pojawiło się podczas jednej z konferencji prasowych takie pytanie, czy nie bardziej skupiacie się na pucharze?
Nie, to na pewno, znaczy, aczkolwiek ja osobiście mogę się powiedzieć, no bardzo serio traktujemy to, no przynajmniej ja, no jest duża szansa, może być dla niektórych z nas niepowtarzalna już, żeby tak po prostu zagrać gdzieś wyżej jakieś trofeum, no dla mnie to jest duży priorytet i myślę, że dla większości z nas, a mecze ligowe, no tak samo to jest kupa, jakby powiedzieć, no do punktów do zdobycia, no tak samo do pieniędzy do zarobienia, oszukujmy się, no i na pewno nikt tu z nas nie kategoryzuje po prostu, nie? Ale mówię, puchar, no tak powiedziałem, mi się wydaje, że to nie ma krótszej drogi, tak? Do jakichś, nie wiem, pucharów, może już mówię jakieś wielkie słowa, ale jest to wielka szansa, no. Taka jest drabinka, że nie wypada nie powalczyć i już być w ćwierćfinale i po prostu ja z mojej strony mówię, no to są wielkie mecze, zawsze, no każdy mecz jest tak dla mnie jakby taką małą świętością, no.